Nie wolno stawać. Kamper, miejsce parkingowe, przerwa. Starlinka, tylko tym razem mamy Starlinka Mini.
Jest tu też mnóstwo fotoradarów, mnóstwo.
Dojechaliśmy na miejsce. Powiem wam, że tutaj kamperów to jest po prostu zatrzęsienie.
Że tu jest właśnie Emil ze Smilandii, tak?
Witajcie, witajcie drodzy widzowie w kolejnym vlogu na naszym kanale. Wcześnie rano, jak widzicie, pogoda w Szwecji na razie nam dopisuje, bo jemy sobie śniadanko w takich ładnych okolicznościach tutaj. Znaleźliśmy sobie wczoraj taką miejscówkę, jak zjechaliśmy z promu, około 30 km oddaloną. Taki kamper park w sumie, nie? Tak to wygląda, tutaj macie swoje miejsca wyznaczone. Nawet z taką przerwą tu nie wolno stawać. Kamper, miejsce parkingowe, przerwa i tam następny kamper. I stoi tutaj troszkę kamperów, już dzisiaj rano trochę wyjechało. Koszt takiego parkingu, bo tutaj ani prądu, ani niczego nie ma, to jest ile tutaj zapłaciliśmy? 100 koron, tak?
100 koron to jest około niecałe 40 zł.
Tak, 38 zł tam dokładnie w przeliczeniu za coś takiego. Tutaj jakbyście zobaczyli, jakie ładne w ogóle mamy ten, trochę betonoza, nie? A tam asfaltoza, ale to tam na noc po prostu szukaliśmy, jak wczoraj sobie zjechaliśmy. Tam w ogóle, jakbyście spojrzeli, tam też stoją daleko, daleko kampery i tam jest kemping. I za ten parking, jak sobie byście tutaj przyjechali, to trzeba iść tam zapłacić w recepcji kempingu właśnie. Tu pan wieczorem przychodzi i sprawdza, dostaliśmy takie żółte karteczki. No i tutaj sobie nockę spędziliśmy przyjemnie, cichutko, fajnie. Tylko mewy tutaj doskwierają trochę. Powiem wam, że po dachu tak łaziły w nocy, że <laughs> no tak, mnóstwo tu tych mew.
Głośne były, tak? I krzyczały troszkę.
Pogoda, no widzicie, słoneczko świeci, na razie na kilka dni tak ma być, więc nie jest źle. Co tam, Lila, się stało? Też się domagasz jakiegoś jedzenia? My tutaj właśnie śniadanie sobie uskuteczniamy.
Polskie jeszcze.
Tak, zjadamy i jedziemy tutaj w taką atrakcję, którą Paulina tutaj znalazła, tak? Co to będzie?
Znaczy nie, ja znalazłam wczoraj na promie, poznaliśmy właśnie Polaków.
A tak.
Powiedzieli, że jadą do wioski dzieci z Bullerbyn. Czyli jest to wioska Astrid Lindgren, to jest taki park rozrywki dla dzieci. Także pochodzimy, ja z dzieciństwa pamiętam książki Astrid Lindgren. Laura Pipi chce, Pipi Pończoszankę poznać, którą podobno można tam poznać. Także jedziemy zobaczyć, co to jest i jak to wygląda.
Jak wam mówiliśmy, jesteśmy tu umówieni ze Scandivanem, czyli ze Sławkiem i Kasią, ale z nimi jesteśmy dopiero tutaj zgadani na jutro, więc dzisiaj mamy taki trochę dzień przerwy, trochę dłużej można było sobie pospać, na spokojnie dzisiaj wszystko. I mamy do przejechania do nich jakieś właśnie, nie wiem ile tam jest, 400 km gdzieś będzie, no to a to, co Paulina mówiła gdzieś tak w połowie drogi, to taki fajny będzie akurat przystanek. A propos jeszcze wczoraj wam nie mówiłem też a propos psa, jak to wyglądało, bo tak, jak wjechaliśmy, to czy były potrzebne szczepienia, czy był potrzebny paszport, no tutaj w Szwecji jeszcze na razie nie, bo nikt nam tego nie sprawdzał. Nawet się zapytaliśmy, czy tam pana, jak wjeżdżaliśmy na prom, czy jak brał nasze dowody, czy chce też paszport psa, więc nie chciał w ogóle tego, na razie nikt nie sprawdzał żadnych szczepień, po zjeździe z promu też luz, nic tam was nie kontroluje, nikt nic nie sprawdza.
No i tak, ogólnie kaganiec też na promie nie był potrzebny, no ale nasz pies jakby większość czasu spędził po prostu w kabinie, więc nigdzie tam z nim za bardzo też nie chodziliśmy. Tak to wygląda po prostu na promie. Śniadanie zjedzone, robi się coraz cieplej, wam powiem. Nawet się zrobiło przyjemnie, że można by już bluzę było zdjąć, ale tutaj od morza trochę jeszcze wieje wiaterek. Co do naszego internetu tutaj w Szwecji, w Norwegii i tutaj tych krajów skandynawskich, no to tutaj już zdecydowaliśmy się zabrać naszego Starlinka, tylko tym razem mamy Starlinka Mini. Kiedyś go kupiłem, jak była tam, nie wiem, promocja po 1200 zł on chyba kosztował. No i sobie na ten czas uruchamiamy abonament. Abonament w Polsce na tą chwilę jeszcze 430 zł na internet w drodze bez ograniczeń. Co ja dokupiłem do tego Starlinka? Ja sobie tylko dokupiłem taki kabel na AliExpress, żeby działał ten Starlink po prostu na zapalniczkę, bo tego nie ma w standardzie, on jest po prostu zasilany na 230 V, ale to już wam powiem, jest fajne, jest mistrzostwo takie świata. W porównaniu do tego mojego starego, gdzie był taki, wiecie, wielki klok, tam była ta stopa, antena, osobno router, to wszystko trzeba było podłączać, wyrzucać gdzieś tam na dach, ciężkie to było, to zobaczcie, jest wielkości po prostu, nie wiem, laptopa można, czy tam tabletu można powiedzieć, dosyć lekkie jest to, tu już w tym jest wszystko i router, podłączacie to po prostu pod zapalniczkę i to automatycznie wam działa, nic nie trzeba ustawiać, ewentualnie tylko go tam troszkę, wiecie, on ma tu stopkę, jak go sobie ustawicie na dachu, to ewentualnie trzeba go przekręcić trochę w lewo albo w prawo, tam w aplikacji wam pokazuje, jak go prawidłowo ustawić i to jest fajne, to jest już super sprawa. Ludzie sobie to gdzieś tam na dachach już montują kamperów na stałe i to działa im. Ja jeszcze jakby <laughs> w to nie idę. Na razie na czas postoju gdzieś tam na dach to wyrzucam, a jak jedziemy, to stawiam sobie tutaj na desce rozdzielczej i powiem wam, że on w miarę tam przez tę szybę, jeżeli sobie tak leży nawet na płasko, to łapie ten sygnał i z tego korzystamy tutaj w krajach skandynawskich. Wykupiony abonament na miesiąc. Na razie sobie go stawiam tutaj, on w miarę tutaj sztywno siedzi, bo się zapiera tą stopką tutaj, to on ani w lewo, ani w prawo nie chodzi. I no na razie tak sobie jedzie, zobaczymy, może gdzieś tam później znajdziemy na niego lepsze miejsce. Ale na razie tutaj w tej pozycji gdzieś tam sobie tam działa delikatnie, jakieś tam sprawdzanie mapy, nawigacji, takie rzeczy spokojnie sobie daje radę. Taki ładny tutaj widok mieliśmy z tego miejsca, naprawdę fajne miejsce i to jak tutaj mniej więcej, czekajcie, bo paski o tu przypłynęliśmy do Karlskrony, a my jesteśmy teraz w tym miejscu. O, to jest miejscowość, zaraz wam powiem. Na Park Fortnite był znaleziony ten kemping Berg O kurczę, punkt mi zasłania. Bergkvara, tak się nazywa ta miejscowość. I taki tutaj parking fajny znajdziecie. Można sobie przenocować po promie, można przed promem. Naprawdę super miejscówka.
Powiem wam tak, wyjeżdżamy już tutaj z tej wioski, znaczy wioska, nie wiem, czy to nie takie miasteczko było, Bergkvara, jakoś tak to się mówiło, ale powiem wam jedną rzecz, że Darek zaczął limiter <laughs> stosować, bo tutaj bardzo, bardzo trzeba na tą prędkość uważać, bo są spore mandaty. Słyszałam, że spore mandaty są w Norwegii, ale w Szwecji też jest dosyć wysoko, także jak widzicie, że jest 50, to lepiej jechać 49 albo 50 niż 52. Wiecie co? Zauważyliśmy też, że bardzo dużo tutaj jeździ kamperów i przyczep i to głównie właśnie Szwedów, Norwegów, trochę Niemców, ale przede wszystkim Szwedów. Zastanawiamy się, czy tu jest jakiś taki atrakcyjny rejon dla nich, czy to bardziej jest, że na prom już jadą, nie wiem, ale jadąc tą drogą bardzo dużo właśnie mijamy ich tutaj. A jeszcze jedna rzecz, zaraz wam pokażę, bo jest tu też mnóstwo fotoradarów, mnóstwo, ale oczywiście to jest oznaczone, czyli macie na przykład prędkość podaną 80 i pod spodem znaczek, że za chwilę jest fotoradar i ten fotoradar rzeczywiście tam za parę metrów, za paręnaście metrów się pojawia. Zanim jeszcze pojedziemy do tej wioski, do tego parku Astrid Lindgren, jesteśmy bardzo niedaleko miejscowości Kalmar i właśnie tutaj ze Sławkiem rozmawiam i on mówi, pojedźcie sobie tam mostem, jest taki bardzo widokowy most na Wyspę Wikingów i mówi, przejedźcie sobie, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Także jeszcze się przejedziemy i wam to jeszcze pokażemy. A propos kamperów, tutaj jadą kampery, tu z tyłu w lusterku zobaczcie, jeden kamper, drugi kamper za nami i jeszcze przed chwileczką mijaliśmy przyczepę.
Ale pokaż te, jakie wyprawówki.
A zobaczcie, tutaj to takie wyprawowe całe takie, o.
<laughs>
No nie no, pięknie. <laughs> A to są na niemieckich, nie? To są na niemieckich.
Tak. Ci pewnie gdzieś tam na Nordkap lecą.
No zapewne, gdzieś daleko. Także zobaczcie, naprawdę mnóstwo tego tutaj jedzie.
Nasz Starlink się trochę odbija tutaj w szybie, ale mam nadzieję, że to wam nie będzie przeszkadzać. Wjeżdżamy za chwilę właśnie na ten most, który prowadzi do wyspy Wikingów, ale my na tej wyspie jakoś tutaj nie będziemy się skupiać, po prostu chcieliśmy zobaczyć sam most. No to tak, sam przejazd, no podobno bardzo widokowa trasa, widokowy most, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
I ten przejazd tym mostem.
Zjechaliśmy już z takiej typowej ekspresówki tutaj w Szwecji i teraz jedziemy takimi wioskami, miasteczkami i powiem wam, że jest tutaj bardzo dużo ograniczeń prędkości. 40, 30, 80 i tutaj w Szwecji, z tego co już tak na pierwszy zauważyłem, to raczej wszyscy to, wiecie, się stosują do tego. Jak jest 40, to raczej jadą tą 40, jest 30, to jadą. I włączyłem sobie aż, wiecie co, ten aktywny tempomat i tam inteligentne dopasowanie prędkości, czyli jak samochód odczyta sobie, że jest 40, to automatycznie sobie zwalnia albo przyspiesza do tej prędkości, bo no mówię, no trzeba uważać tutaj na te znaki, a tych znaków jest dosyć dużo, a tak troszkę, wiecie, ten tempomat aktywny nas tutaj z tego jakby trochę zdejmuje nam tej roboty. I tak sobie można jechać. O, i tu jest 40 i powiem wam, że to się mniej więcej też zgadza, nie? Że to, co ma komputer, o, tutaj mamy 50, już zaczyna pomału przyspieszać. O, i nic nie muszę robić, tylko sam sobie dopasowuję po prostu tą prędkość. Dojechaliśmy na miejsce. Powiem wam, że tutaj kamperów to jest po prostu zatrzęsienie. Kamperów i przyczep, bo nawet nasz Benimar jedzie. Możliwe, że z Polski, bo nie widziałem tu Benimara. Patrzcie, co tu się dzieje.
Nie, niemiecki.
Nie, niemiecki akurat. Więc luz, blues.
Ale to jest camper park, to jest parking, co to jest?
Ja nie wiem, co to jest. Zobaczcie, co tu się dzieje. Więcej kamperów niż osobówek, a tu co się dzieje dopiero? Ło.
To są parkingi.
Aha, to są parkingi już. Tutaj jest parking po prostu. Możecie sobie zostawić tam wcześniej na kamper parku, a tutaj jest taki parking po prostu zrobiony. I teraz kto jest?
Patrz, to jest.
A, no tutaj są państwo, z których poznaliśmy na promie, też na parkingu, widzicie? Tu sobie stoją.
Mhm.
Także pozdrawiamy.
No i nie wiem, czy my tutaj zostajemy, czy nie zostajemy. Trochę późno już jesteśmy, wiecie, 14 godzina. Może stanę tutaj gdzieś po prostu na razie, nie? I rozejrzymy się, o co chodzi. Plan jest taki, że mamy trochę mało czasu, jesteśmy tutaj po prostu za późno, bo park jest otwarty do 18. Zostawiliśmy tutaj kampera na parkingu, jest troszkę ciepło, dlatego zdecydowaliśmy się na opcję taką, że do tego parku po prostu wejdzie Laura z Pauliną. Ja jakoś odpuszczam ten temat, <laughs> jakoś te parki mnie tak nie kręcą, że tak powiem. Ja też zostanę z psem, no bo można by go było też zostawić i mógłbym iść, ale ze względu na pogodę, dzisiaj jest naprawdę tutaj ciepło, jest 20 chyba 4 czy 25 stopni, to nie będziemy go tutaj samego psa zostawiać. Dlatego tą wycieczkę przedstawią wam po prostu Paulina i Laura. Co do cen biletów, to jeden bilet dorosły kosztuje 550 koron.
515.
515 koron, tak. A bo tu można na kilka dni sobie kupić, na jeden dzień, na dwa, na trzy.
Mhm.
Takie ceny tutaj macie.
Tak. I bilet i za parking, tak?
Parking 85 koron.
Czyli co, dwa bierzemy?
Tak.
Teraz moja rola. Z Laurą się postaramy zrobić dla Was film z tego miejsca. Trochę przerywników, trochę Wam poopowiadamy, co tutaj jest, jakie bajki. I z tego miejsca mogę Wam pokazać mniej więcej panoramę, jak to wygląda. Wielki ten park nie jest. To nie jest taki olbrzymi, że wiecie, chodzi się po kilka dni czy coś takiego. Mam takie wrażenie.
A to jest chyba jej dom.
Aha.
Tak mi się wydaje.
A Laura mówi, że tutaj jest ten dom Pippi, także zobacz, tam ludzie wchodzą do środka.
No, ja bym weszła do domu.
Można sobie wejść, zobaczyć i będziemy szli dalej. Tutaj już za tymi budynkami, zobaczcie sobie, już jadą samochody, także tu już jest droga. No nie jest jakiś taki olbrzymi. No dobrze, i w międzyczasie, słuchajcie, w tym parku są też różnego rodzaju pokazy, tak.
Pokażę.
Ale przede wszystkim to ja tutaj widzę kawiarenkę, restauracyjkę, jakiś plac zabaw dla dzieciaków. No fajne miejsce. O, widzę właśnie, że nawet z psami tutaj też można przychodzić. A teraz wam powiem, idziemy do konia Pippi. Zobaczcie, to jest jej koń, ona na nim jeździła. To jest koń Pippi. Podczas tych pokazów to Pippi go używa, nie?
Tak może być.
To jest posiadłość Rasmusa z książki Rasmus, Pontus i pies Toker.
Rasmus Toker.
Nie znamy tej książki. Trudno nam tu cokolwiek powiedzieć. Idziemy, zobaczymy w środku, jak wygląda, co tam jest i idziemy sobie dalej. Doszliśmy w miejsce, na które ja specjalnie chciałam tutaj przyjść. Doszliśmy do Bullerbyn. Zaraz wam przeczytam historię tego domku, jak tutaj Szwedzi ją opisują i wejdziemy sobie do domku, pochodzimy pomiędzy tymi domkami. No, rekonstrukcja jest taka malusieńkich takich domeczków. Myślałam, że to będzie taka dosyć duża zabudowa, ale zawsze warto zobaczyć, jak to sobie autorka wyobrażała. Bullerbyn to jest hałaśliwa wioska W której znajdowały się tylko 3 osady. 7 dzieci, które mieszkały razem ze swoimi rodzinami. Lisa, Lasse, Bosse, tak pamiętam. Britta i Anna mieszkały w drugiej i Olle mieszkał w trzeciej i on miał taką maluteńką siostrę Kirstin. Oni mieli, a Olle miał jeszcze też psa Sweepa. I oni mieli bardzo fajne przygody. Ja pamiętam z milion razy jako dziecko przeczytałam sobie tą książkę. Jak dzieci moje, Laura z Oliwierem, przerabiały w szkole, to bardzo się cieszyłam, że będę mogła znowu wrócić do tej książki. A my tutaj podchodzimy teraz do tego domku. Aha, ale my się do niego w ogóle nie zmieścimy. Zobaczcie, no on jest taki wzrostu dorosłej osoby. Laura, wchodzisz? Zobaczcie, zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Takie wszystko, taka mała rekonstrukcja. O, mniej więcej tak to wygląda. Taki malusi domek. Dzieciaki się tylko tutaj mieszczą. Także fajnie. Laura sięga górnego okna. No mała ta rekonstrukcja. Jest tak, jak to mniej więcej ta zabudowa wyglądała. Czyli tak, że są tutaj takie 3 domki. Jeden domek, drugi domek, trzeci domek. No, na coś innego liczyłam <laughs> chyba, tak?
Myślałam, że to będzie tak jak ta Fifi.
Że będzie można wejść do tego domu. O, zobaczcie sobie, małe okienko, można zajrzeć do środka. Chodzimy. To są takie domki i dzieci traktują je jako domki do zabawy. Laura, dokąd teraz doszłyśmy?
Do ulicy Kłopotliwych.
Też nie bardzo wiemy, o co chodzi, ale bardzo uroczo tu jest.
Ładnie, bardzo ładnie jest.
Zobaczcie, tu są takie domki. One są też malutkie. Jest taka rekonstrukcja, coś takiego. Ale fajnie to wygląda. No takie, wiecie, no jak my nie znamy się, to tak średnio to odbieramy. Na innych rzeczach nam zależało trochę, tak? Chodź, przejdziemy się tutaj może tą. Wiecie co, nie byłyśmy do końca pewne, co tutaj jest, ale już z filmu właśnie sobie przypomniałam, że tu jest właśnie Emil ze Smilandii, tak? I tam to takie znane hasło Emil do drewutni, gdy on coś zbroił, to ojciec mu zawsze kazał do drewutni lecieć.
I to jest to. I właśnie widzę, że teraz Emil tam sobie chodzi, ale super, wiecie co, naprawdę. Jako dziecko oglądałam sobie filmiki i teraz nagle widzimy, tutaj jest kolejne przedstawienie z tym związane, ale my jakby już nie będziemy tutaj zostawać, tylko lecimy dalej.
Teraz zwiedzamy część parku przeznaczonej książce Bracia Lwie Serce i jesteśmy teraz przy domku, w którym mieszkała królowa gołębi chyba.
Okej.
I jest to Dolina Dzikiej Róży. No i tutaj Jonathan pomagał jej, jeden z tych braci, pomagał jej pielęgnować ogród i przy okazji wyzwolić, knuli plany, jak wyzwolić tą dolinę.
No zobaczcie, i to jest taki domek. Fajnie wygląda. Spróbujemy wejść do środka, ale nie wiem, czy uda mi się sfilmować, bo naprawdę ludzi jest dzisiaj bardzo, bardzo dużo. I zobaczcie, jesteśmy w środku tej chaty, ale to tak właśnie sobie wyobrażałam z tej książki.
No.
Pamiętasz, jak czytałyśmy? Razem czytałyśmy tą książkę, nie?
Tak.
Tak właśnie sobie tutaj ten ogród, ten środek tej chaty tak wyobrażałam. No oczywiście wiecie, no to jest wszystko w takiej miniaturze, ale naprawdę fajnie. Spoko, a wiecie co, najfajniejsze jest to, że tak, możecie tutaj sobie na tym krzesełku usiąść i w ogóle pooglądać, pozwiedzać, także fajnie. I przechodzimy teraz tu do drugiej komnaty. Co my tutaj mamy? Aha, tu jest izba, druga izba i to jest sypialnia. Ale fajnie to jest pokazane.
To trochę wygląda jak takie u nas, takie staropolskie domki, wiesz co chodzi? Jak sobie na przykład idziesz do jakiegoś takiego muzeum, gdzie kiedyś się żyło, nie?
Takie
Nie wiem, jak to się nazywa. Nie, Skansenu, tak.
skansenu, do skansenu, okej.
No to moim zdaniem jest trochę podobny vibe.
Takie skojarzenia. No zobaczcie jak to.
A mogę się tak...
Fajnie, bardzo realistycznie. Nie, może się nie kładź tutaj.
Mogę się położyć tutaj spać?
Nie, nie, raczej nie. Idziemy dalej zobaczyć, co jest w tej krainie jeszcze?
Żelazko.
O, ale żelazko, nie podniesiesz, nie?
Ale nie, bo jest przy...
Podoba ci się?
Tak, podoba mi się, fajnie.
Fajnie, fajnie tak pozwiedzać sobie, nie? I kolejna zabudowa od braci Lwie Serce. Laura mówi, że oni się tutaj uczyli, bo zobaczcie, bo oni tu się uczyli strzelać. Także no całkiem fajnie, ale to jesteśmy w części tej, do której oni się już przenieśli, prawda?
Tak.
Tak, i tutaj będą toczyli.
Ale tam też była ta część, w której się już przenieśli.
Zaraz pójdziemy, tylko wiecie co, szukamy takich miejsc, żeby jak najmniej ludzi było. Tutaj jest jeszcze drugi budynek, to jest izba. Izba? Izba. No fajnie to wszystko wygląda. Zobaczcie sobie.
O, idziemy na drzewkę.
A na drzemkę. O, no taka izba. No i tak pokrótce wyglądał ten park. Laura, jak ci się podobał?
Fajnie było bardzo.
Czy my polecamy, żeby tu przyjechać? Jak macie małe dzieci, to zdecydowanie tak.
Tak.
Ale przeczytajcie sobie niektóre z tych książek Astrid Lindgren, żebyście wiedzieli, o co chodzi, bo myśmy nie we wszystkich momentach wiedziały. Trochę filmów znałyśmy, trochę z książek, prawda? Trochę poczytałyśmy sobie tutaj, także się zapoznałyśmy. Jak macie małe dzieci, przyjeżdżajcie, bo i zwierzątka, i tam różne takie atrakcje są. I co, my kończymy chyba tą wizytę w tym parku.
I wracamy do Darka i Lilki i jedziemy dalej. Także do zobaczenia. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta nasza relacja, ta damska relacja z tego parku.
Mam nadzieję, że udało się tam dziewczynom coś nagrać. Znaczy, wy już to widzieliście, ja to dopiero będę teraz montował, więc zobaczę, co z tego wyszło. Co do tutaj tego miejsca, to to, co widzieliście. Tutaj jak przyjeżdżacie, to jest ten parking, taki duży parking. Tutaj są miejsca dla kamperów i tam płacicie za niego w kasie. Jeżeli chcielibyście na noc zostać, to tutaj obok jest to, co wjeżdżaliśmy, jest camper park. Tak patrzyłem na Park Fortnite. Koszt około tego camper parku to jest 200 zł, jakbyście chcieli zostać na noc i rano na przykład sobie pójść do tego camper parku, do tego parku. A my lecimy dalej. Chyba jeszcze sobie trochę nadrobimy kilometrów, żeby jutro już po prostu, na jutro nam zostało mniej. I jutro już się widzimy tutaj ze znajomymi. A co do Starlinka, to jak sobie tutaj siedziałem i czekałem na dziewczyny, to wymyślałem sobie taki patent. Dałem go tutaj na tylne okno, zablokowałem go tutaj moskitierą i roletą. Tak ładnie nawet wszedł. Tutaj dałem rzepa. O, i on się tutaj na rzepie teraz trzyma, żeby po prostu się nie przesuwał tutaj w lewo, w prawo. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, no bo to nie jest, wiecie, taka super stabilna konstrukcja. Zobaczymy, jak to będzie się zachowywać w czasie jazdy. I tu jest też fajnie, bo mam gniazdko od razu do zapalniczki podłączone. A jak się zatrzymamy, to ja go wyrzucam po prostu na dach i on sobie tam na dachu stoi, wtedy ma najlepszy sygnał. Ale tak doraźnie, żeby po prostu w czasie jazdy było można z niego korzystać, to taki patent. Jak był tam w szoferce na desce leżał, to nie za stabilnie, to był jakiś taki był zakręt albo na rondzie, to potrafił się, wiecie, przemieszczać i beznadziejnie to było. Zresztą się odbijał cały w szybie, to tam słabe to miejsce jest. Mały postój tutaj w trasie. Powiem wam, że takich miejsc jak tutaj, takich parkingów, gdzie możecie sobie zjechać normalnie i stanąć, to tutaj na tej trasie, którą my przynajmniej pokonujemy, na razie w Szwecji jest bardzo, bardzo mało. Zazwyczaj przy trasie jest taka, parking to jest coś na zasadzie takiej zatoki przy trasie, gdzie tam mogą stanąć góra dwa samochody i to jest nazwane parkingiem. Takich parkingów jak tu na razie spotkaliśmy kilka, ale na tych parkingach już jak je spotkacie, są tutaj takie właśnie toalety. I tutaj jest też miejsce takie, gdzie normalnie możecie sobie wyrzucić toaletę, po prostu nie może nie wyserwisować kampera, bo tu szarej ani nic takiego nie zrzucicie, ale jest tutaj normalnie pomieszczenie, gdzie możecie sobie wyrzucić kasetę. A my takich miejsc, powiem wam teraz, zaczęliśmy już szukać, bo korzystamy już z drugiej kasety, bo w Szwecji jeszcze tego nie rozgryźliśmy, jak to działa, ale tych miejsc takich zaznaczonych gdzieś tam na Park Fortnite, jak szukam, gdzie można by było wyserwisować kampera, to praktycznie nie ma. Albo są zaznaczone jakieś camper parki, albo są zazwyczaj zaznaczone kempingi. Takich typowych miejsc, wiecie, jak u nas gdzieś tam na stację wjeżdżacie i coś takiego właśnie jak tutaj, że jest na przykład camper system i możecie szarą sobie nalać i wody nalać, to praktycznie tutaj na razie jeszcze nie znalazłem, ale dopiero to nasz Pierwszy, w sumie drugi dzień, to może dlatego. Zobaczymy dalej, jak to będzie wyglądać. Dojeżdżamy do miejscówki, którą sobie wybraliśmy z Park Fortnite. To jest taki zwykły parking. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał i czy tam zostaniemy. Jedną rzecz wam powiem, że strasznie dziwnie się w tej Szwecji jeździ, jak każdy jedzie przepisowo. Nikt was nie wyprzedza, nie ma wariatów.
No.
<laughs> Naprawdę po prostu jak taki sterowani kierowcy. Wszyscy jadą przepisowo po prostu. Jest 70, 70. Jest 40, wszyscy jadą 40 i tyle. Tak ma być. Po prostu aż dziwnie się jeździ w tym kraju.
Zobaczcie, jakie szykany.
<laughs>
No takich szykan to jeszcze nie widzieliśmy.
Pachołki poustawiane.
Ojej.
Gdzieś ta miejscóweczka nasza jest nad jeziorem. Czy tak? Nad jeziorem chyba, no.
Tak, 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 tak.
To taki parking. U nich jest tak, że jak na przykład przystanek ten autobusowy, to jest droga zwężona, tak, tylko że autobus może tam stanąć i nikt ani go nie wyprzedzi, ani nic. Dla bezpieczeństwa.
I to jest to po prawej stronie?
Tak.
No przyjemnie. O, bardzo przyjemnie. O, mini golf tu jest, zobaczcie.
Tu jakiś klub.
Tutaj jest... Przy klubie?
A tu się ustawić nie ma już gdzie, wszystko zajęte.
Aha. Tak?
No jedynie możemy tylko stanąć ten. Przy drodze. O, to kurde, wszystko pozajmowane.
Oj, oj, oj.
Tu gościu się też tak ustawił, że już nie staniemy. Jak to wygląda? Tutaj widzę, że przyczepka jest tylko zaparkowana. Moglibyśmy tutaj stanąć jedynie. Tu już wszystkie miejscówki zajęte.
Tu też jest parking jeszcze.
Gdzie? Jeszcze dalej czy bliżej?
Bliżej.
No czekajcie, no przejedziemy jeszcze kawałek, zobaczymy. Witajcie z kolejnej miejscóweczki, którą znaleźliśmy na Park Fortnite, oddalona od tamtej jakieś 3 km. Też ma fajne oceny, 4,2 na Park Fortnite. To jest taki parking przy parku, można powiedzieć. Tu jest wybieg dla psów, jest tutaj, widzę, ścieżki rowerowe, jakie są porobione, więc może być też rano popularnym miejscem. Zobaczymy, jak to będzie, ale już tutaj zostajemy, nie szukamy niczego innego. To tylko nocka tutaj spędzona i jutro już jedziemy do miejsca docelowego. Tak więc słuchajcie, no w tym vlogu to chyba już będzie wszystko. My się z wami widzimy w dniu jutrzejszym. Do zobaczenia, hejpa.